Cześć, moje gałgany! Witam was razem z Marcinem w Trackmanii.
Marcinem? A kto to jest?
Marcinem. To jesteś ty.
No co ty? <laughs> Ja mam tak na imię?
No. Miło tak dowiedzieć się czegoś o sobie, nie?
No.
Po tylu latach.
Czemu ja sobie odcinków nie ponazywałem, a przecież to twój odcinek.
No właśnie, no porób se trochę.
No.
Kurwa, nie szanujesz mojej pracy, wiesz? Przez to, że nie nazywasz odcinków na moim odcinku, swoich odcinków, to
No. Jak ten ostatni miał się nazywać?
trzeba. To był dwa clickbaity były.
Nie mogę się nawrócić i wyrzuciłem Natalkę.
Tak, dokładnie.
No i dobra. No i fajnie, no i cześć, no i czapka.
No i fajno.
Czy jak czapka?
Marcin, bo mnie taki temat pomyślałem se, nie?
Tak, Adam. No.
Tak, bo ja mam takie głupie rozkminy.
No.
I chciałbym...
<laughs> To nic nowego, no.
Wiem, to jest oczywista oczywistość, ale tak se chciałem pomyśleć, nie?
Potato, potato, no.
<laughs> Potato, potato. Powiedz mnie, co by było w państwie polskim? Nie?
Źle się zaczyna, no.
Ta, wiem. <laughs> Co by było w państwie polskim, gdyby przez cały rok, caluszki jeden rok, wszyscy Polacy, ci co mają płacić podatki, by ich nie płacili?
Myślę, że wtedy był i był.
<laughs>
To jest moja wypowiedź na ten temat.
Bo tak se rozkminiałem, nie? Że co by do więzień pozamykali? Za niepłacenie
Jakby wszyscy przestali płacić podatki?
Gdyby wszyscy tak, wszyscy, ale wszyscy, kurwa.
Znaczy, myślę, że jakby, no tak, trochę by się szkoły zamknęły, policja by przestała działać, no bo to z naszych podatków utrzymywane są te zawody. <laughs>
No.
No to taka anarchia trochę by się zrobiła, taka mi się wydaje, taka trochę.
Taka anarchia, mówisz?
No.
Okej. Dobra. To chciałem eksperta opinii poznać trochę. Się dowiedziałem i już mi lepiej, dziękuję.
Czyżbyś chciał powiedzieć, że ktoś nie płaci podatków?
Nie. Nie, skąd? Ja nie znam takich osób, które nie płacą podatków. Nie znam.
Ty, bo zaraz pomyślą, że mówisz o sobie i <laughs> ci przyślą coś.
Niech przysyłają, proszę bardzo. 3 lata prowadzona jest działalność gospodarcza. Wszystko mogę przedstawić czarno na białym. Elo Benz.
Tylko nie czarno na białym, chłopie, ty nie dość, że chcesz o podatki, to jeszcze o rasizmie.
Gdzie o rasizmie? Chodzi o czarny tusz na białej kartce papieru.
Dobra, dobra, i tak oni będą lepiej wiedzieć, do czego piłeś.
Dobra, dobra. Do czego piłem? Do wody w sumie piłem. Czy ty to w ogóle przejechałeś?
Ma pan dowody?
Ma pan dowód?
Skoro pan dowody pił?
Ma pan dowód? 1-0 chyba, nie?
Jest! W ostatnim momencie!
Kurwa, jaki gałgan, no.
Jest! I cię wyprzedziłem jeszcze! No cóż, no Menda wróciła. Witam.
To ja sobie wody nalewałem akurat. O, pa, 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 jak Cirrostratusa wyjebał w płuca.
<laughs> A se nową grzałeczkę kupiłem.
<laughs>
Taką stuwatową. <laughs> Tak fajnie wali w płucko.
A ja mam fenopena.
Co masz? A, wiem co to.
Fenopena.
Tak. Powtórzyli planszę.
No wiem.
Czyli po dwóch rundach kończymy odcinek, tak?
Nie. Nie.
Dlaczego?
Bo ja też popełniłem ostatnio ten błąd, co ty. I spojrzałem w komentarze.
<laughs> No. Ja już przestałem. No widzę, że ty...
I te kurwa dzbany jebane zwierzęta, wyobraź sobie, że one się takie cwane zrobiły, że one już wiedzą, że jeżeli filmik ma <laughs> 10 minut, to znaczy, że są dwie plansze.
No to, no i?
I nie chcą oglądać.
Ha, takie się rozwydrzone, patrz, dostają sobie za darmo.
Takie zwierzęta się porobiły, no.
To od razu mi się przypomina, taki był, kabarety stworzyły kiedyś taki film, który nazywał się Robin Hood Czwarta Strzała.
Mhm.
I przychodzą bezdomni, biedni, wiesz, do Robin Hooda po darowizny, no nie? A Robin Hood
Czyli 500 plus, rozumiem, no.
mówi, no dzisiaj nie mam. Na co jeden z biednych mówi, no jak tak dalej pójdzie, to ja tu przestanę przychodzić.
<laughs>
<laughs> No to jest na tej zasadzie, wiesz.
No. Tak to jest.
Roszczeniowe. Nie będę mówił co. <laughs>
Matko Bosko, ale teraz normalnie powiedziałem tak kontrowersyjną rzecz, teraz sobie zdałem sprawę, że wszystkie... Połowa widowni mi spierdoli po prostu.
Za 500 plus?
Za 500 plus, no.
No spoko, rzucisz im drugie 500 plus.
Leżące, ta, no, normalnie. Ale tak, żeby umoralnić was trochę, dzieci kochane, to ja wam powiem coś takiego, że ja jestem na przykład bardzo zadowolony z tego, jaka jest sytuacja w Polsce, bo nie mając dzieci, płacę alimenty na niektóre z was, prawdopodobnie.
Allahu, Allahu, rzuć mi 500 w dachu.
I jest mi z tego powodu bardzo miło.
<laughs>
Tak wam chciałem powiedzieć, że nie mając dzieci płacę alimenty, bo ktoś 500 plus musi wypłacać, nie? To nie jest kurwa jak w Monopoly, że wiesz, że bank ci wydaje.
Tylko ja płacę i jest mi bardzo miło z tego powodu.
No bo my lubimy płacić na was, no.
My lubimy płacić. Ja kurwa lubię. Ja dzieci nie potrzebuję, żeby płacić, na dzieci potrzeba dzieci w życiu.
<laughs>
W życiu. Kurwa, po co?
I na przykład Zusik coraz wyższy, nie?
O tak, to lubię też, kurwa.
Lubimy.
Ta, 500 zł w 4 lata poszło, chuj do przodu, dobrze.
Co miesiąc.
Co miesiąc 100 zł do przodu. 500 plus zostało dalej takie same, taka sama wartość, nic się w oczkach nie zmieniło, ani to 600, ani 700, a ZUS kurwa wyższy.
I podateczki.
A za 2 lata macie kurwa chleb po 40 zł, kurwa i dalej 500 plus będziecie brać. <laughs>
Jezus, ty naprawdę będziesz to publikował?
No.
Ojej, mocne.
Mocne, no. Ale kurwa, zobaczysz, to kiedyś będzie pokazywane w szkołach, że to
Proroczy.
był bohater, bezimienny, <laughs> ale bezimienny, ale bohater.
I proroczy do tego.
I co?
I proroczy.
I proroczy do tego. No. Do tego proroczy, kurwa.
Nie, no bo fajnie będzie, niedługo będzie podstawy 4000, każdy będzie bogaty.
Ta, bez kitu, bez kitu, kurwa. Pan nauczyciel i pan woźny taka sama wypłata. O.
To się kiedyś nazywało komuna.
O, no. To fajnie będzie. Ja to lubię tak. YouTuber też będzie 4000 zarabiał, bo w końcu minimalna, kurwa, nie? Za coś w końcu <laughs> będzie można żyć, Marcin. Ja pierdolę, kocham ten kraj.
No ale za to będziesz miał luksusowy chleb za 20 zł i zamiast sztabek złota będziesz masło kupował.
Patriota. Ta, bez kitu. Taki sam, który teraz kupuje za 2 złote za pół chleba, nie?
Dojechałeś to?
Teraz chyba nie.
No to ja dojechałem. No to 2-0. <laughs>
A nie wiem, czy dojechałem, czy nie dojechałem, już zobaczę.
Nie dojechałeś, bo sprawdziłem.
Nie, <laughs> jak sprawdził od razu.
Nie, trochę żeś się tak upolitycznił <laughs> mocno na tym.
A w życiu, w życiu. Ja w życiu się nie. Ja nawet tego wytłumaczyć, kurwa, nie mogę. Ja nawet tego powiedzieć, bo ja kompetencji nie mam, a ty mówisz, że ja się No właśnie, no.
Kompetencji nie masz. <laughs>
Widzowie kochani.
Naprawdę to wypuścisz? Czy nagrywamy od nowa?
Naprawdę to wypuszczę. Nie, naprawdę to wypuszczę. A co? Co złego powiedziałem?
<laughs>
Ja nazwę to clickbait patriotyczny odcinek i <laughs> elo.
Ej, za mniej sadzali młodszych.
No.
Na przykład za napis coś tam, wiesz, z dupą.
Nie, nie, ale co? Ale co ja złego powiedziałem?
No jak tam se chcesz, ja tam się, że tak powiem...
Że lubię płacić na czyjeś dzieci, nie mając swoich dzieci, to jest moim zdaniem zachowanie godne pochwały. Za to, że chleb będzie za 40 zł, no...
No my tak...
Kurwa, a jak na giełdzie ci mówią, że akcje pójdą w górę albo w dół, to co, też ich sadzasz? No właśnie, to są kurwa, wiesz, to jest giełda polska. <laughs> O kurwa, a gdzie...
<laughs> Niedługo będzie Polska na giełdzie wystawiona.
<laughs>
Po,
Bez kitu, o. A bo tu w lewo się skacze.
No. No, ale jakaś w ogóle trudna jest ta plansza taka raczej.
No. No.
A tak po prawdzie to ja się strasznie nie lubię publicznie wypowiadać na tematy polityczne. I to już tłumaczę dlaczego. Ponieważ mamy najpiękniej i najskuteczniej podzielony kraj od zawsze.
O tak.
Nikt, żaden rząd, żaden opozycja nigdy tak nie pokłóciła. Jak to powiedział, ja to teraz zacytuję kabaret.
Piłsudskiego. Tak?
Kabaret, nie pamiętam, który to kabaret był, ale siedzi syn, który jest za PO, siedzi ojciec, który jest za PiS-em, przy stole wigilijnym i siedzi dziadek.
A, kabaret. Ta, i widziałem to.
A w dupie mam PiS i PO, skurwysyny jedyne co mi to rodzinę pokłócili. Idę do ubikacji, albo co będę szedł, w gościach jestem.
Tak, to kabaret Limo.
Tak.
Wigilia. Bardzo fajne.
Mhm.
Bardzo fajne.
A ja bym tylko, jeżeli już jesteśmy tak mocno przy polityce, to ja bym jeszcze jedną rzecz,
<laughs> A ja się nie lubię wypowiadać, ale jak już jesteśmy!
to ja apeluję do wszystkich oglądających.
<laughs>
Obudźcie się. W Polsce nie ma tylko PO i PiS.
Tak.
Są inne partie i inne poglądy na rzeczywistość.
Obudźcie się.
Bo ostatnio zauważyłem, że jest tendencja albo jesteś za PO, albo jesteś za PiS. Nie ma innej możliwości. Jak nie jesteś przeciwko PiS, to znaczy, że musisz być za PO. A co jeżeli ja jestem przeciwko obu tym partiom? To co wtedy?
To wtedy jesteś z tej partii, co weszła do tego, teraz do Sejmu i podobno takie bzdury wygadują straszne, że ałała, a wszystko mają udokumentowane na papierze. To też taka opcja jest.
Och.
Gdzie ostatnio sobie oglądałem taki fajny wywiad, gdzie pan z PiSu powiedział, że akcyza nie jest podatkiem, co było głosowanie, a w ustawie na samej górze było napisane, że jest ustawa na temat podatku akcyzowego i kurwa, ja po prostu śmiechłem w chuj.
Jacy ludzie są wspaniali, kompetentni są. Kocham po prostu mój kraj. Naprawdę, ja jestem zadowolony, słuchajcie. Nie ma powodu, żeby narzekać. Nie ma.
A jeszcze jedna rzecz, przestańcie czerpać swoje źródło informacji z jakichkolwiek telewizji, one wszystkie są sterowane.
Tak.
TVP jest sterowane przez PiS, TVN jest sterowane przez PO. Zacznijcie sami szukać faktów, jak to wygląda. Na przykład, jako przykład wam powiem, jeżdżę ostatnio bardzo dużo po świecie, za grosze jeżdżę, bo wynajduję sobie bardzo śmiesznie tanie jakieś przeloty i tak dalej, i tak dalej. Bywam w krajach na przykład muzułmańskich bardzo często, gdzie wmawiane jest nam przez media, przede wszystkim przez telewizję, jakie to tam nie są terrorysty i wszystko po kolei. Nie spotkałem kochańszego człowieka od tych tam właśnie terrorystów. Na przykład. Ja mówię tylko o tym, jak bardzo są mediami jesteśmy sterowani.
A jak ja byłem w Szwecji i paliłem fajki, to mi jeden pan z Syrii sprzedawał taniej niż w sklepie, bo spod lady.
<laughs> To akurat mi mogłeś sobie darować.
<laughs> Nie, to jest też dowód na to, że był miłym człowiekiem. No, dobra. Także mordy, mordeczki, mordunie, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie. I kurwa, módlcie się, że mi nie wyjebali konta. <laughs> Do następnego, trzymajcie się, Endio.
Yo.